Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Dzisiaj się słyszymy, ponieważ jest pełnia Księżyca w znaku Skorpiona. A czemu w znaku Skorpiona? Bo 2 tygodnie temu był nów w byku urodzinowym, a jak spojrzycie na koło horoskopu, to pełnia jest dokładnie po drugiej stronie niż ten znak urodzinowy. Czyli Skorpion jest dokładnie naprzeciwko, twarzą naprzeciwko na kole horoskopu do urodzinowego byczka. To tyle tytułem wstępu. I jeszcze bardzo dziękuję za każdą subskrypcję, za każdą łapkę w górę. Jeśli chcesz, możesz zostać osobą wspierającą kanał. Wtedy każdy film dostaniesz z wyprzedzeniem przed innymi, jest tak zwany wcześniejszy dostęp. Poza tym osoby zainteresowane wspieraniem kanału w różnych formach zapraszam do zapoznania się z opisem pod filmem, tam można sobie poczytać szczegóły. To co? Jedziemy z tym koksem. Skorpiony drogie. Co Wam może przynieść ta pełnia? Wypadły mi dwie karty od razu. Więc to będą dwie karty ekstra, bonusowe dla Skorpiona. Dla jakiegoś Skorpiona może być bardzo dużo myślenia o zmianie pracy albo zmianie warunków pracy. Tu ktoś może być bardzo niezadowolony, czuje się niedoceniony, bardzo potrzebuje tej zmiany i być może chce o tę zmianę zawalczyć w tym Królu Mieczy. Chce wznieść ten miecz w niebo, użyć tych mocnych argumentów i zawalczyć o swoją pozycję lub też zwiększenie w przyszłości swoich przychodów. No to takie wskazówki ogólne. A teraz standardowo. Skorpiony w parze, a potem skorpiony nie w parze. Co dla Was ta pełnia może przynieść? Skorpiony w parze najpierw. Tu mi się jedna odwróciła. Hurra, dziesiątka kielichów. I skorpiony nie w parze. Nie, to dalej skorpiony w parze, tylko druga karta. A teraz skorpiony nie w parze. Okej. Za chwilkę opowiem. Dobrze.
Skorpiony w parze mają dziesiątkę kielichów i czwórkę kielichów. Dziesiątka kielichów, powiedziałabym, że warto czerpać radość z małych codziennych przyjemności. Z tego, że się zmoknie w letnim deszczu. Tu akurat jest letni, teraz mamy wiosenne deszcze. Cieszenie się chwilą. Chwytanie takich chwil, które możemy później pamiętać jako niby nic wielkiego, ale coś, co sprawiło nam ogromną radość na tyle w danym momencie, że na przykład będziemy pamiętać to za 10 lat. Więc szukanie czegoś takiego w gronie rodziny, przyjaciół, znajomych, tych maleńkich, krótkich, często ułamków, które składają się na całość naszego poczucia takiego dobrostanu. Tak zwane szczęście, czymkolwiek to szczęście dla Was jest. A w czwórce kielichów jakiś skorpion może czekać na jakąś decyzję urzędową, która jeszcze nie nadchodzi. To może być jakaś decyzja sądowa, to może być jakiś, nie wiem, pomyślałam o jakichś alimentach, pomyślałam o jakimś wyroku sądowym, o jakimś prawie do gruntu, prawie do jakiejś działki, jakiejś decyzji urzędowej, gdzie jest potrzebna cierpliwość i tu już nie ma trochę tej cierpliwości. I tutaj się tak trochę czujemy, jakbyśmy nam kamyk do buta wpadł. To jest bardzo podobne uczucie. Tylko w takiej sytuacji, kiedy na przykład tego kamyka nie da się wyjąć z buta, bo jesteśmy w takiej sytuacji, że nie możemy tego buta zdjąć. Więc rada jest taka, żeby się być może jeszcze uzbroić troszkę w cierpliwość, bo być może ten czas urzędowy, na przykład te dni urzędowe, które są według jakiejś ustawy, jeszcze nie upłynęły, a my się nie niecierpliwimy i może trzeba poczekać, aż ten termin upłynie i wtedy oczywiście do tej jakiejś instytucji się zwrócić z prośbą o nadanie biegu sprawom. A skorpiony pojedynczo mają kartę śmierci i kartę piątki monet. A niektóre skorpiony pojedyncze mogą mieć jakieś dolegliwości zdrowotne, które mogą mieć raczej przejściowy charakter albo mogą niedługo złagodnieć. Lub dla niektórych skorpionów mogą się zakończyć. Zakończyć w sensie, że przestaną być obecne albo się wyciszą. Powiecie, nie każdą chorobę się da wyleczyć, ale można złagodzić jej objawy. I to może dotyczyć skorpionów pojedynczych, jakiegoś skorpiona albo jakiejś skorpionicy. No i jeszcze, tak jak w poprzednich czytaniach na pełnię, w pełni jest tak, że nam się wyostrza intuicja, więc warto zadać takie pytanie, co wiemy, a czego nie wiemy. I to będzie już dla każdego skorpiona, czy to w parze, czy nie w parze. Co wiemy, a czego nie wiemy, skorpiony? Co wiemy, a czego nie wiemy? Skorpiony. Skorpiony wiemy. Skorpiony nie wiemy.
Okay. Zaczniemy od nie wiemy. Jakiś skorpion nie wie, że czeka go jakaś podróż lub też szykuje się do jakiejś sporej zmiany w życiu, lub ta zmiana spora, że tak powiem, szykuje się, żeby wkroczyć do Twojego życia. To może być przeprowadzka, to może być tak zwana podróż życia, to może być przeprawienie się właśnie przez jakąś wodę albo przeprawienie się do kolejnego etapu w życiu. O tym jakiś skorpion nie wie, ale być może gdzieś to podskórnie przeczuwa. A jakiś skorpion wie, że królowa monet. Co to może znaczyć? Być może to, że jakiś skorpion lub też skorpionica wie, że może warto poszukać jakiejś odnowy własnego ciała. Poszukać czegoś, co sprawi, że się poczujemy w swoim ciele lepiej. To może być począwszy od jakichś zabiegów kosmetycznych, czy to w domu, czy to w jakimś profesjonalnym punkcie, co kto lubi. Ja na przykład nie lubię, ale kto komu zabroni. Mamy wolną wolę, możemy robić co chcemy. I w tej Królowej Monet jest też taka postawa, że no, idziemy po swoje. Idziemy po swoją monetę, idziemy pobłyszczeć gdzieś w jakimś towarzystwie, idziemy zawalczyć o jakąś swoją pozycję, być może zawodową. I może jakiś skorpion już wie, lub też skorpionica, że spróbuje o taką pozycję zawalczyć lub też walczy już obecnie, kiedy to mówię. Dzięki, skorpiony. To teraz raki, drogie raczki, dziewczyny raczki i chłopaki raczki. Co dla Was ta pełnia księżyca może przynieść? Co dla raka, który jest w relacji? Później będzie rak, który nie jest w relacji, a później będzie jeszcze pytanie, co wiemy, a czego nie wiemy. Rak w relacji. Na pełnię w Skorpionie. Rak nie w relacji od razu wyjmę. Okay. Rak w relacji ma eremita, czyli pustelnika i siódemkę monet. To jest taka energia, nic się nie dzieje, wszystko jest na luziku, na spokojnie. Jest jakaś medytacja, wyciszenie, być może modlitwa, być może takie właśnie zalecane w pełni, nieunoszenie się emocjonalne, wyciszanie się samemu, samej i wyciszanie wszelkich rzeczy, na przykład w naszym domu. Nie robienie żadnych scysji z nikim, jakby trzymanie się swojego kątka, czy też swoich argumentów, ale może takie mniej waleczne podejście do bronienia na przykład jakichś swoich racji w tych dniach. Spokój jakiś taki, wycofanie. Może też pobycie trochę sam, sama ze sobą, ze swoimi myślami. A w siódemce monet mamy energię ogrodnika, który widzi, że na tym pięknym krzewie wyrosło mu już 7 monet, a 7 to jest takie 7 na 10.
Czyli wiecie, jest jeszcze 8 monet, 9 monet, 10 monet, czyli taki maks. Ta osoba się cieszy, bo widzi pierwsze efekty swojej pracy, ale chciałaby więcej. Tylko że jest tak zmęczona od wykuwania tej bieżącej sławy, chwały, czy też forsy, czy też wpływów, czy też swojej kariery zawodowej, że być może w tym codziennym pędzie nie ma nawet czasu za bardzo się tym cieszyć. I to jest taka wskazówka, żeby się cieszyć. Nawet tym, że można mieć chwilę świętego spokoju w tym eremicie. Ucieszyć się z tego, co już do tej pory udało nam się wypracować. Teraz raczki pojedyncze. Raczki pojedyncze mają dwójkę monet i mają królową kielichów. Bardzo piękna energia wody. Wy jesteście z żywiołu wody, czyli z trygonu rak, ryby, skorpion wody. I raki pojedyncze mogą się czuć, no jak ta przysłowiowa rybka w wodzie w swoich emocjach. Mogą je śmiało i odważnie okazywać, nie boją się okazywać tych swoich emocji. Są w tym dobre, są dobre, czułe, kochane, miłe, troskliwe. Okazują te emocje, no bo niekoniecznie trzeba być w związku romantycznym, żeby móc okazywać emocje, czy to przyjacielskie, czy to w jakiejś luźniejszej relacji z kimś, czy to w relacji z rodzicami, czy rodziną, czy z przyjaciółmi, czy nawet z ludźmi, z którymi pracujemy, obcujemy zawodowo. Więc tu jest dużo okazywania, nie bania się okazywania własnych emocji. Natomiast w dwójce monet, być może dla jakiegoś raczka pojedynczego, będą się szykowały jakieś zmiany przy pracy albo przy domu, polegające na tym, że trzeba będzie coś wybrać. I tu ten żongler żongluje tymi monetami, ale nie widzi, że za jego plecami, nawet widzicie, za kartą się schowała, jest stateczek, który należy śledzić gdzieś kątem oka, żeby on nam za horyzont tej karty nie przepłynął, żeby nam jakaś okazja nie umknęła sprzed nosa. Więc tu raczki single wypatrują jakiejś okazji do jakiejś zmiany i zastanawiają się oczywiście, żeby zmienić coś na lepsze. No i co? Teraz co wiemy, a czego nie wiemy, drogie raki? Co wiemy, a czego nie wiemy? W pełni nam się wyostrzają zmysły, więc możemy wiedzieć więcej. Co wiemy, a czego nie wiemy, raki. I to już każdy rak bez podziału na to, czy jesteś sam, sama, czy z kimś w związku. Co wiemy, a czego nie wiemy. Wiemy o dziewiątce kielichów, nie wiemy o królowej monet. O. Jakiś raczek wie, że ma tutaj coś nagrzeszone w kwestii swojego ciała albo jakiegoś nałogu. To może być alkohol, to może być podjadanie słodkiej przekąski, to może być trochę egoizmu, takiego, że się nie chcemy z kimś podzielić czymś.
Niektórzy mówią, że zdrowy egoizm jest spoko. Ja to w sumie sama nie wiem. Siedzę tak trochę na płocie, jak to mówią w amerykańskim i brytyjskim kręgu kulturowym, bo sama nie wiem, co o tym myśleć. Ale tutaj ktoś no, troszeczkę sobie folguje i o tym jakiś raczek wie. A co z tym zrobi, to już jest nie mnie to oceniać. A jakiś raczyk albo raczyca nie wie o królowej monet. Ha, jak to nie wie? Nie wie, że można zadbać o swoje ciało, że można przeżyć coś w rodzaju odnowy. To jest odnowa biologiczna na tej karcie. Tu jest zawalczenie o swoją monetę, o swoją pozycję jakąś zawodową. Jakiś raczyk albo raczyca być może potrzebuje uwierzyć w siebie i zawalczyć o siebie. Być może również o swoje ciało w jakimś aspekcie. To nie musi być koniecznie na przykład, nie wiem, zrzucanie zbędnych kilogramów na wiosnę, ale to może być jakaś odnowa jakichś nawyków. Właśnie w obszarze na przykład więcej chodzenia na piechotę zamiast jeżdżenia samochodem. Bardziej zadbania o dietę. Bardziej nie zadbania tylko o to, żeby liczyć kalorie, tylko żeby po prostu jeść dobre jedzenie, zdrowe rzeczy, żeby może trochę mniej słonych czy słodkich przekąsek, może trochę mniej alkoholu. No różne rzeczy tutaj w związku z tą dziewiątką kielichów mi się nasuwają. Ona trochę tu narzuciła temat dla tej królowej monet. Dzięki, raki i rybki. Rybki, drogie rybki, co dla Was na tę pełnię? Ryby, która jest w znaku skorpiona. Ryby w relacji, ryby nie w relacji, a później zapytamy jeszcze, co wiemy, a czego nie wiemy, bo w pełni możemy wiedzieć więcej, możemy mieć bardziej wyostrzoną intuicję i możemy więcej zobaczyć w tym świetle księżyca w pełni po prostu. Takie jest powszechne przekonanie. No to co rybki w związku? O. I rybki nie w związku. Od razu wyciągnę. Okay. Rybki w związku być może będą coś świętować teraz na dniach. To jest takie biesiadowanie, ucztowanie, lekkość, jakaś biesiada rodzinna czy też przyjacielska, może jakiś wypad towarzyski, na przykład w gronie samych babek albo w gronie samych facetów. Możecie sobie to odwrócić oczywiście.
W trójce pucharów. Natomiast tu jest drobna wskazówka, żeby nie przesadzać z tym relaksem, bo może kolejnego dnia główka boleć, jak się za długo w tej winnicy, jak tu te damy na tej karcie, spędzi czasu. Oczywiście to metafora, bo to może być wszystko, z czym, co jest fajne, co jest relaksujące, ale czego możemy za dużo mieć i tak nas to może trochę za bardzo rozleniwić. No ale rozrywka jest troszeczkę potrzebna chyba każdemu z nas od czasu do czasu. A w dziesiątce mieczy jakaś rybka w relacji jest na takim etapie, że jakiś smutek, jakaś troska, jakaś ciężkość może się wkrótce zakończyć. Tutaj mamy ostatni etap tej troski, która być może jeszcze jest obecna w Twoim życiu i ta ciężkość, ten stres, być może jakiś taki ciężar z barków jest na ostatnim swoim etapie, który się musi po prostu wydarzyć, przetoczyć, przewalić, ale już po tej dziesiątce mieczy nie ma 11 mieczy. Może wystąpić nowe otwarcie, jakieś nowe rozdanie, jakieś wyjście, jakieś zamknięcie, dokończenie, odcięcie tej trudnej sytuacji. Zazwyczaj nic nie dzieje się samo. My często trochę temu losowi musimy sami, same pomóc, ale jeśli dotyczy Ciebie ta energia, no to to jest energia jakby końca, ostatniego etapu tych trudności jakichś. Natomiast rybki pojedyncze mają taką sytuację, że mają wrzucić sobie na luz. Zadbać może trochę bardziej o taką codzienną higienę, na przykład okładzenie się spać w czwórce mieczy, bardziej regularne posiłki, ponieważ tu może wystąpić jakiś element przeciążenia takiego sezonowego i na przykład jakiś katarek, kaszelek, jakaś alergia, jakieś coś się może wdać i być może możesz tego uniknąć, jeśli trochę więcej będziesz spać, trochę lepiej jeść, trochę bardziej się wyciszać, trochę bardziej dbać o ten taki, wiecie, rytm codzienności, która czasami może się wydawać nużąca, ale ma to swoje plusy. Jeśli mamy jakiś tam pewien rytm codzienny, to bardzo organizmowi jest potrzebne każdemu z nas. Niektórym mniej, niektórym bardziej, ale raczej każdy lubi czasem z rollercoastera zejść. Prawda? Nie można cały czas jechać na kolejce górskiej w życiu. A w asie kielichów jakaś rybka pojedyncza może się wybierać do kogoś na ślub. No bo rozumiem, że u Was to ślubu nie będzie na razie, skoro mówię do rybek pojedynczych, ale tu jest ślub być może nawet dla osób wierzących taki kościelny. Jest kielich, jest połączenie dwojga ludzi, jest być może jakaś ciąża w Waszym otoczeniu lub ktoś stara się o dziecko albo właśnie spodziewa się dziecka. Może się niedługo pojawić jakieś dziecko w najbliższym otoczeniu, również symbol ryby, czyli nowego życia. No i tu mamy gejzery zakochania, miłosne gejzery, jakieś szczęście dwojga ludzi blisko Was.
No i teraz rybki, jeszcze obiecane dwie karty. Co wiemy, a czego nie wiemy w pełni. Co wiemy, a czego nie wiemy. Co wiemy, a czego nie wiemy. Nie wiemy. No tutaj o pieniądzach będzie. Lub o podróżach, co kto woli. A może jedno i drugie. Wiemy, nie wiemy. Wiemy, że rycerz monet, nie wiemy, że giermek buław. Wiemy, taka jedna historia. Wiemy, że może do nas przyjść większa moneta, czyli większy przychód, czy też pensja w przyszłości, jeśli zrobimy coś, żeby się nauczyć czegoś nowego w swojej pracy. No, czyli żeby podnieść jakieś swoje kwalifikacje, czy też kompetencje. I my to być może już wiemy dziś, tylko że to jest giermek, czyli że to jest bardzo początkowy etap, czyli że myślimy, żebyśmy sobie coś pozmieniały, pozmieniali, ale jeszcze tak trochę palcem na wodzie. Jeszcze nie rycerz, jeszcze nie król, pierwszy etap giermek. I warto się temu tematowi przyjrzeć i zrobić coś jakby takiego ukierunkowanego, żeby z czasem ta moneta dla Twojego domu, czy to jednoosobowego, czy jeśli jesteś w relacji, czy masz dzieci, więcej Was jest, to żeby ta moneta w domu była większa. Natomiast drugi przekaz, no to ktoś wie, nie wie o tym, że pojedzie w jakąś podróż, a z kolei wie o tym, że spotka jakąś, to już mówię do singli, spotka jakąś stabilną osobę do relacji, ale to nie będzie typ romantyka, romantyczki, tylko takiej osoby bardzo uziemionej, ugruntowanej, być może byk, być może panna, być może koziorożec lub też osoba taka uziemiona, taki porządny, solidny człowiek. Natomiast jeśli ktoś Wam mówi, jakaś dziewczyna lub też chłopak, czytając jakąś jedną kartę, że tak będzie, to proszę bardzo, nie wierzcie. Warto zawsze później takiego kandydata lub też kandydatkę naturalnie sprawdzić. A jak najlepiej sprawdzić? W boju, czyli poznać ze swoimi znajomymi, poznać ze swoją rodziną i zapytać ich, jakie było ich pierwsze wrażenie, co tam sobie w jelitach, w sercu, w głowie, czyli też, wiecie, na takim podprogowo pierwsze wrażenie, jakie ta osoba wywarła, bo to wrażenie, jak to niektórzy złośliwi mówią, pierwsze wrażenie można wywołać dobre tylko pierwszy raz. To taka wskazówka, a nie wiemy jeszcze, że do kogoś może iść romans ognisty, Być może z osobą buławową, czyli z kolei to byłby baran, lew albo strzelec, lub też po prostu osoba pełna pasji, osoba, z którą będziemy robić różne rzeczy. I poza robieniem rzeczy będziemy również z pasją na przykład realizować jakieś swoje wspólne zainteresowania, jeździć, zwiedzać, uczyć się czegoś, nie wiem, ale ta osoba będzie miała w sobie taki, wiecie, żar, który będzie pchał waszą relację do przodu. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!